Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z serii od 0 do Albiończyka. Dzisiaj mam dla was kolejną informację, kolejny event. Wraca do nas ten, który co roku jest w grudniu, czyli Wuj Mróz. No tak jak widzicie, mniej więcej ta postać wygląda, gdzie ją można spotkać? W dungeonach. Grupowych, solowych, na jakichkolwiek mapach chcecie, od tieru 4 do 8. Nie ma to najmniejszego znaczenia gdzie. Ważne, że można go tam znaleźć. I teraz, jeśli trafimy taki pokój, po prostu to jest taki dodatek w tych dungeonach. Po prostu możemy trafić pokój właśnie z tym dziadem i on będzie miał dla nas skrzynkę. No a może z niego spaść, słuchajcie, taki skin. Skin, który jest warty swoje. Bo jak to piszą, ultra rzadką skórkę jelenia Jul można zdobyć. Ultra rzadką. Czyli tak samo jak byliśmy w poprzednim evencie, tym dniowym, ten ultra rzadki skin, który tam był warty 30-40 milionów, no to tak tutaj mamy ultra rzadkiego jelonka, którego przez 3 eventy jak gram, chyba tak, ani razu nie zdobyłem. Ani razu! Ach, może za mało tych solówek, grupówek robiłem. Kto wie. Ale wracając, słuchajcie. Od dzisiaj do 30 grudnia, do resetu, można spotkać tego gościa i spróbować zdobyć właśnie albo tą skórkę, albo jakieś meble, dekoracje i tak dalej w wydaniu, słuchajcie, jak to było? W motywie wydarzenia Śnieżki. Mogli to nazwać po prostu świątecznym. Także po prostu jeśli robicie solówki, grupówki, to po prostu jest dodatek, ale specjalnie, żeby siadać do tych solówek czy grupówek, żeby polować na tego Mikołaja, no to ja raczej sensu tutaj nie widzę. Jeśli to będzie dla was tym zarobkiem, to sobie odpuśćcie, bo naprawdę, naprawdę znalezienie tego jelonka, a potem sprzedanie go jeszcze w rozsądnej cenie, to tylko w pierwsze dni. Potem ta cena będzie spadała, spadała i tak co roku jest. Więc jeśli robicie solówki, grupówki, spoko, jak wam ten Mikołaj, wiecie, odwiedzi was. Ale jeśli wolicie kontenty chociażby PvP, Zbieractwo, cokolwiek innego. Crafting nawet. Nawet. <laughs> Kto lubi crafting? No są tacy, co lubią, że wolą robić crafting niż chociażby solówki czy grupówki. Ale jeśli to jest content, którego nie lubicie, to nie zmuszajcie się do tego, bo naprawdę nie warto. Jedna na 100, 200, 1000 osób to dropnie, a reszta będzie niezadowolona. Także no mniej więcej tak to wyleciało w zeszłym roku. Więc jeśli ktoś dropnie tego skina, bo teraz tak przejdę od drugiej strony, to napiszcie w komentarzu, bo chętnie zobaczę, jak wiele z was da radę w ogóle to wydropić i koniecznie piszcie, który to był dungeon. Jeśli robicie na przykład grupówki, to napiszcie, że któraś grupówka. Jeśli robicie solówki, to napiszcie, która solówka. A jeśli robicie to i to, to napiszcie w sumie. W sumie, który dungeon. Jestem po prostu ciekawy. Tak samo jak przy poprzednim wydarzeniu, czy z mapkami T7 na żółtych miejscach pisaliście, tak tutaj też bym was prosił, żebyście napisali, ile dungeonów wam zajęło, żeby właśnie tego skina złapać. No a jeśli nie wypadło wam, no to możecie napisać, ile już zrobiliście i wam nie wypadło. To też fajna informacja. Dobra, to tutaj by było na tyle. Jeszcze tutaj mamy świątecznego ducha, znajdziecie nie tylko w lochach. Miasta w całym Albionie zostaną przyozdobione najlepszymi świątecznymi ozdobami, a wszyscy gracze otrzymają fajerwerki i ogromny stos śnieżek. Ach, tak. Możemy to po prostu odebrać poprzez pocztę. No cóż, to by było tyle. Taka krótka informacja. Więc jeśli teraz wejdziemy sobie do Albiona i zobaczymy, jest, tak, w skinach znalazłem, jest co roku to samo. Ile to jest warte? 28 dni temu, czyli jeszcze przed eventem, sprzedało się to za 14,5 miliona. Teraz parę dni, no 2 tygodnie temu sprzedało się za 20, to jest w Caerleonie. Tutaj 2 razy 20. Nie wiem, po co w ogóle to ludzie kupowali poza eventem. I teraz już pierwszego dnia już dwa poszły po 17. Minęło pół dnia, już dwa wyleciały komuś. I po 17 się sprzedały. Myślę raczej, że na to jest dość mały popyt. No, jak wam dropnie, to super, bomba. Ale no, szybko cena powinna spadać. Powinna szybko spadać. To, czy faktycznie będzie tak szybko leciała na łeb, na szyję, no nie wiem. Zobaczymy. Tutaj jeszcze, zobaczcie, ten osiołek z poprzedniego eventu jeszcze trzyma taką niską cenę.
Chociaż po 1 600 000 też się sprzedawał. No nic, poczekam jeszcze aż zdrożeje, bo mam takie chyba dwa teraz. Gdzieś tam. O, a taki rekrutera, o. <laughs> No, to są skiny. Dobra, w każdym razie spróbuję dzisiaj troszkę do solówek zajrzeć i chociażby tylko Mikołaja wam pokazać. No raczej nie dropnę, no bo tutaj szans na to no za małe są po prostu. Więc próbuję, ale wątpię, że się uda i pójdę sobie po prostu solówki 6-3, dlatego że takie mamy w kolei teraz na serii testowania lootu z solówek. Troszkę przerwy z tym było, więc wykorzystam okazję, że do tego filmiku no, Mikołaja by było fajnie spotkać i sobie skoczę na taką solówkę 6-3. No, kilka zrobię. No chociaż jednego Mikołaja chciałem wam pokazać. Także tutaj na koniec wrzucę klipy, a ja się z wami żegnam. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie na Twitchu, do którego macie link poniżej, gdzie na każdym live'ie są giveawaye. I powodzenia wam życzę, no powodzenia wam życzę, żeby chociaż jedna osoba z was dropnęła tego skina i sprzedała go w dobrej cenie, tak za kilkanaście milionów.